Co oznacza dla ciebie bieg po nowe życie?
Dokładnie to, co jest w tytule. Dla mnie to jest wspaniałe spotkanie, kiedy możemy rzeczywiście poznać ludzi, którzy są po przeszczepieniu, są aktywni i są często dużo bardziej aktywni niż my. Są niezwykłą inspiracją i mam wrażenie, że kiedy tu przychodzę, to ja sama zyskuję takie nowe życie, że takiego powera do działania i do wspierania, bo po prostu jest to niezwykła inicjatywa, żeby mówić głośno o przeszczepieniach i o tym, jak to właściwie wygląda, że można żyć potem normalnie i żebyśmy my po prostu zdobywali świadomość na ten temat.
Czy znałaś wcześniej osoby po przeszczepach?
Wydaje mi się, że dopiero tutaj, na biegu po nowe życie, zaczęłam o tym tak otwarcie rozmawiać z ludźmi i tutaj poznawać ich. Jakby wiem, że oni są po przeszczepieniu, bo tak na co dzień to nie rozmawiam z kimś, nie wychodzę od tego tematu, więc chyba tutaj.
Jest z nami także Michał. Michał, ty także już po raz kolejny, nie liczmy tego absolutnie, jesteś razem z nami, cieszymy się, że przyjechałeś. Powiedz mi, jesteś już po pokonaniu, to jest chyba kilometr z lekkim haczykiem, prawda? Jak się czujesz?
No słuchaj, przyszedłem z zamiarem wyłączenia ambicji, ale jak już miałem, wiesz, dostałem te kijki i wyszedłem na trasę, to chyba poszedłem ponad to, co powinienem i czuję, że będą lekkie zakwasy w nogach, no. To dla mnie to jest możliwość wspierania niesamowitej, rozkręconej przez Arka Pilarza inicjatywy i rozwoju świadomości w Polsce wokół dziedziny, jaką jest transplantologia. To, że my poznajemy tutaj tych czarodziejów, czyli lekarzy, którzy dokonują cudów i darowują ludziom nowe życie, i ludzi właśnie po przeszczepie, którzy funkcjonują fantastycznie, są aktywni, opowiadają nam swoje historie. To jest inicjatywa, która dwa razy w roku pozwala rzucić światełko na tę gałąź medycyny, z którą wciąż wiąże się troszeczkę kontrowersji. Ludzie wciąż mają opory przed podpisywaniem oświadczeń woli. Ważne jest, żeby uświadomić sobie, że faktycznie można komuś uratować życie, że po przeszczepie można żyć normalnie. No to jest coś niesamowitego i coś, o czym powinniśmy wiedzieć, tym bardziej, że polska transplantologia ma niemałe osiągnięcia.
Słuchajcie, ja słyszałem taką tezę tutaj podczas biegu po nowe życie, że tutaj tak naprawdę celebrowane jest życie. Czy wy się z tą tezą zgodzicie?
No, jestem za. Myślę, że właśnie ta aktywność, energia, to, że wszyscy tutaj tak w sobotę, w deszczowy dzień, nikomu się nic nie chce na początku i nagle się wszyscy spotykają i zarażają się tą energią, żeby działać, że jest ta radość, szczęście powiedziane przed chwilą i chyba to jest to właśnie celebrowanie życia. Taka po prostu, nie wiem, wspólna wytworzona energia przez to chodzenie. Moglibyśmy mieć takie zamontowane <laughs> jakieś liczniki, które wytwarzają dodatkową energię, bo wydaje mi się, że byłoby tego sporo.
Michał?
Przypomnij mi pytanie. <laughs> Właśnie zasłuchałem się w opowieść Kamili. Czyli tu jest celebrowane życie. O, no absolutnie. Właśnie dzisiaj mój partner ze sztafety opowiadał, no ty również usłyszałeś historię o tym, jak miał czterokończynowe porażenie i lekarze mu nie dawali szans, komplikacja po przeszczepie. I teraz przeszedł, nie mając pełnego czucia w nogach, przeszedł tę sztafetę i jest człowiekiem absolutnie zarażającym pozytywną energią. Te spotkania to jest coś takiego, co naprawdę uświadamia nam, że ludzie pokonując o wiele większe trudności niż te, z którymi my się na co dzień mierzymy, oczywiście nie porównujemy, nie? Ale zawsze różne rzeczy mogą nas przerastać w pewnym momencie, ale spotkanie kogoś, kto przewalczył śmierć albo kto poradził sobie z jakimiś fatalnymi rokowaniami lekarzy, no to jest coś, co daje ci wiarę, że można pokonać naprawdę wszystko.
I jeszcze jedno pytanie mam do was. Przyszłoroczna edycja, to już będzie wiślańska edycja Biegu po Nowe Życie. Dostajecie zaproszenie, jaka reakcja?
Jedziemy.
Jeżeli tylko terminy pozwolą, ale zawsze <laughs> jesteśmy bardzo zaszczyceni, że to zaproszenie do nas przychodzi.
Zatem do zobaczenia w Wiśle. Bardzo dziękuję.
Do zobaczenia, mamy nadzieję.
Do zobaczenia. Rodzinnie też.